Witaj na kanale Geek Artist Gamer. W tym materiale przybliżę Ci dokładniej mechanikę ekspedycji w Path of Exile dwa. Pokażę, jak to działa na zwykłych mapach, specjalnych mapach ekspedycyjnych oraz co możemy zyskać w ramach tej aktywności. Ekspedycje znajdziemy na mapach oznaczonych taką ikoną. Jeżeli jakaś mapa nie ma domyślnie przypisanej ekspedycji, a chcemy skupić się na tej mechanice, możemy ją dodać, umieszczając specjalny tablet w wieżach na mapie endgame'u. Ekspedycje znajdujące się na zwykłych mapach składają się z jednego N P C, ołtarzy z modyfikatorami, flag, banerów oraz ładunków wybuchowych. N P C to Danik, Tujen, Rock oraz Gwenen. Ołtarze z modyfikatorami wpływają na trudność ekspedycji. Powodują, że potwory są mocniejsze, ale dzięki temu poprawiają ilość i rzadkość wypadających przedmiotów. Kolejnym elementem są flagi, które służą do przywoływania potworów w miejscu detonacji ładunków wybuchowych. Większa flaga to szansa na przywołanie rzadkiego potwora. Banery służą do wydobycia skrzyni z ziemi w miejscu detonacji ładunków. Mamy trzy rodzaje banerów: zwykłe, magiczne i rzadkie. I takie też skrzynie w ich miejscu się pojawią. Ładunki wybuchowe są interaktywnym elementem i służą do aktywacji ołtarzy, flag oraz banerów. Omówimy sobie teraz nagrody, jakie możemy zdobyć z ekspedycji na zwykłych mapach, oprócz standardowych przedmiotów i klasycznej waluty. Pierwszą jest waluta ekspedycyjna, której jest pięć rodzajów. Cztery rodzaje przypisane do N P C, którego wylosowało nam na ekspedycji. Gwenen to Broken Circle Artifact, Rock to Order Artifact, Tujen to Black Site Artifact, a Danik to Sun Artifact. Jest jeszcze jeden rodzaj i może wypaść na każdej ekspedycji. To Exotic Coinage. Drugą nagrodą jest specjalny tablet, który dodaje ekspedycję do map po umieszczeniu go w wieży. Trzecią nagrodą jest logbook, który umożliwia otwarcie mapy, która jest jedną wielką ekspedycją, którą omówię w dalszej części materiału. Skoro wiemy, z czego składają się ekspedycje na mapach oraz co mogą nam dropnąć, to przejdźmy do strategii rozmieszczania ładunków wybuchowych.
Are you sure about that one? Seems risky.
Pierwsze i najważniejsze jest to, że mamy ich pięć do dyspozycji. Mają ograniczony zasięg oraz obszar działania. Drugą istotną kwestią jest to, że modyfikatory aktywowanych ołtarzy mają wpływ tylko na potwory i skrzynie, które zostały aktywowane w tym samym wybuchu i w kolejnych. Dla przykładu, jeśli w drugim wybuchu aktywujemy ołtarz zwiększający ilość rzadkich stworów, to nie będzie on miał wpływu na potwory aktywowane pierwszym wybuchem, ale będzie miał już wpływ na potwory aktywowane drugim, trzecim, czwartym i piątym wybuchem.
Po trzecie, priorytet aktywowanych elementów. Zaproponuję Wam tutaj moje podejście i wygląda ono w ten sposób. Chcę zdobywać dużo logbooków. Dlatego staram się umieścić w obszarze wybuchów jak najwięcej flag potworów. Dobrze, jeśli uda się też zahaczyć o skrzynię. Dodatkowo ustaliłem sobie priorytet na modyfikatory ołtarzy w ten sposób. Podwójne runiczne stwory, zwiększona ilość logbooków, zwiększona ilość rare mobków, zwiększona ilość przedmiotów oraz zwiększona rzadkość przedmiotów. Oczywiście pilnując, aby nie wpaść w tę pułapkę, że skupimy się na ołtarzach, a będziemy mieli mało aktywowanych flag z potworami. Lepiej jest aktywować więcej flag z potworami, nawet kosztem pominięcia jakiegoś ołtarza. A i bardzo ważna rzecz. Pilnujcie tego, żeby nie aktywować ołtarza, który będzie powodował, że potwory będą niewrażliwe na źródło obrażeń, na których opierają się wasze ataki. Logbook to przedmiot, dzięki któremu Danik może otworzyć nam portal do specjalnej mapy, która jest jedną wielką ekspedycją. Każdy logbook prowadzi do jednej z dwóch lokalizacji, na której wypada konkretna waluta ekspedycyjna oraz ma modyfikatory, które wpływają na warunki ekspedycji, na przykład zasięg stawianych ładunków wybuchowych, obszar wybuchu, liczba ołtarzy z modyfikatorami i tak dalej. Ogólna zasada działania ekspedycji, do której docieramy przez logbook, jest taka sama jak na zwykłych mapach. Mamy flagi z potworami, banery ze skrzyniami, ołtarze z modyfikatorami i ładunki wybuchowe. Wyraźne różnice to ilość ładunków wybuchowych, skrzynie, które mają określony typ przedmiotów, na przykład bronie lub waluta ekspedycyjna, strongboxy, które możemy aktywować wybuchami, podziemia, w których są potwory i kilka skrzyń z łupami oraz najbardziej pożądane, wejście do świątyni, w której jest boss Olroth. Link do filmu, w którym pokazuję, jak wygląda walka z tym bossem, znajdziecie w opisie. Logbooki robi się głównie po to, żeby trafić na bossa i zdobyć unikalne przedmioty, które dropi. Najbardziej wartościowy to flaszka na życie Olroth's Resolve, która daje nam natychmiastowe życie, a to, co uleczyłoby nas nadmiarowo, odkłada się jako bariera. Na dzień piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku cena tego przedmiotu to około dziewięć Divine Orbów. Oto pozostałe unikalne przedmioty, których nie będę komentował, ponieważ ich nie używałem. Poza tymi unikatami zdobędziemy także walutę ekspedycyjną, walutę klasyczną oraz przedmioty wyposażenia.
Końcowym kontentem ekspedycji jest boss Olroth. Aby na niego trafić, musimy robić logbooki, których poziom to minimum siedemdziesiąt dziewięć. Na podstawie własnych testów na próbce czterdziestu logbooków mogę powiedzieć, że ta szansa wynosi około trzydzieści procent. Zabicie bossa daje nam punkty, które możemy wydać w drzewku atlasu w sekcji związanej z ekspedycją. Zdobywamy po dwa punkty za zabicie Olrotha na każdym poziomie trudności logbooka. Wydane punkty wpływają na ekspedycję na normalnych mapach, zwiększają trudność ekspedycji z logbooka, zmniejszają ilość dozwolonych śmierci oraz poprawiają wypadające przedmioty. Omówmy sobie teraz punkty dotyczące ekspedycji na drzewku atlasu. Mamy małe punkty, każdy z nich zwiększa trudność logbooka o jeden oraz zmniejsza liczbę respawnów, jeżeli zginiemy na logbooku, oraz duże punkty. I teraz omówimy sobie każdy z nich. Disturb Rest. Twoje mapy zawierają trzydzieści procent więcej flag z runicznymi potworami. Detailed Records sprawia, że runiczne potwory będą dropić trzydzieści procent więcej logbooków i będą one zawierały trzy modyfikatory. Timed Detonations o pięćdziesiąt procent zwiększa ilość waluty ekspedycyjnej wypadającej z potworów na mapach, a same wybuchy będą pięćdziesiąt procent szybsze. Legendary Battles. Ekspedycje na mapach mają o pięćdziesiąt procent więcej rzadkich potworów i wszystkie potwory będą dropić o pięćdziesiąt procent więcej Exotic Coinage. Weight of History. Efekt ołtarzy na mapach zostaje zwiększony o trzydzieści pięć procent. Frail Treasures. Ekspedycje na mapach mają trzy dodatkowe skrzynie, ale możemy je otworzyć tylko przez pięć sekund po wybuchu. Extreme Archaeology. Liczba ładunków wybuchowych na mapach zostaje zmniejszona z pięciu do jednego. Zwiększony zostaje o sto pięćdziesiąt procent obszar wybuchu, a zasięg rozstawienia ładunku wybuchowego wzrasta o sto procent. Unearthed Anomalies. Ołtarze na mapach mają dodatkowy górny oraz dolny modyfikator. Na koniec omówimy sobie strategię rozmieszczania ładunków wybuchowych. Po wejściu na logbooka musimy sobie zaplanować ich rozmieszczenie tak, aby dotrzeć do najbardziej wartościowych obiektów. Ja skupiam się na nich w tej kolejności. Po pierwsze grobowiec z bossem, potem podziemia bez bossa. Kolejno totemy z tradycyjną walutą, które znajdziemy na mapie Lush Isle oraz strongboxy, które znajdziemy na mapie Barren Atoll. Na drodze do tych obiektów staramy się łapać jak najwięcej flag z potworami, banerów ze skrzyniami oraz ołtarzy. Ołtarze aktywujemy w taki sposób, aby zwiększać ilość rzadkich potworów, rozmiar grup stworów, a także ilość i rzadkość przedmiotów. Pilnujmy tego, aby nie uczynić runicznych stworów niewrażliwymi na nasze ataki poprzez aktywację nieodpowiedniego ołtarza.
Na sam koniec filmu pokażę Wam, do czego służy waluta ekspedycyjna. Możemy ją wykorzystać na zakup, a następnie modyfikację przedmiotów u jednego z N P C ów ekspedycyjnych. Tujen oferuje nam pierścienie, amulety oraz paski, Gwenen bronie, Rok zbroje, a Danik umożliwia zakup waluty ekspedycyjnej. Pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Kupimy coś od Tujena, a następnie to zmodyfikujemy.
I'm here.
Każdemu N P C płacimy walutą, która jest do niego przypisana. W przypadku Tujena to Black Site Artifact. Jeżeli żaden z przedmiotów nie jest dla nas interesujący, możemy poprosić N P C o nowe propozycje, płacąc za to jeden Exotic Coinage.
Shiny coins, aren't they?
Dobra, tutaj mamy trzy sloty na czarmy, dużo życia. Tier dziesiąty, także wejdźmy sobie z tego. I tak, płacimy za to walutą, która jest przypisana, tak jak już mówiłem.
Reminds me of a magic trick I saw.
I w tym momencie będziemy mieli możliwość na to, żeby modyfikować te przedmioty. Jeżeli przedmiot, który mamy, już nas satysfakcjonuje, możemy kliknąć po prostu Take Item, weźmiemy sobie go wtedy, albo mamy dwie opcje do wyboru, możemy skipnąć zaproponowaną modyfikację, albo skorzystać z niej. Też trzeba pamiętać, tutaj mamy taką informację, że jeżeli skipniemy, to kolejny craft będzie pięćdziesiąt procent droższy. Na ten moment kosztuje nas to dwa Black Site Artifact. I tak, dodamy sobie jeden modyfikator i uczynimy go rzadkim przedmiotem, czyli tak jakbyśmy używali Regal Orba. I teraz tak, widzimy, że wskoczył nam Cold Resistance, tier jeden, no to słabiutko. Kolejny upgrade, jaki możemy zrobić, to jest przerolowanie, e, modyfikatora z życiem. Zostawimy sobie go. Także zobaczymy teraz tak, y, skipujemy to i mamy, możemy dodać sufiks.
Feral blood?
Aktualnie na przedmiocie mamy prefiks i dwa sufiksy. E, tak, dodajmy sobie sufiks.
These bits could use a polish.
No i zobaczmy, co nam tutaj wskoczyło. E, life Regeneration per second. O, powiedzmy, że taki sobie. Jedyny warty, e, tutaj mo-, na razie modyfikator to jest ten na życie. E, zwróćmy uwagę, że teraz kolejny upgrade to jest, y, przerolowanie sufiksów. Dobrze się składa, bo akurat są one słabe, więc przerolujmy.
Bits could use a polish up.
O, i teraz już wygląda to lepiej. E, dostaliśmy dwadzieścia siedem siły, e, trzydzieści sześć odporności lightning, także to są fajne rzeczy. E, no i teraz widzicie, że kolejny upgrade, który jest nam proponowany, to jest też, y, przerolowanie sufiksów.
Ja nie chcę tego robić, ponieważ ta siła i odporność jest w porządku, więc możemy sobie wziąć tutaj take item i zabierzemy po prostu go do swojego ekwipunku. Więc w ten sposób wygląda crafting przy użyciu tej mechaniki. Jak widzicie, możemy poczuć, że mamy jakikolwiek wpływ na modyfikowanie przedmiotów. A, zapomniałbym. Został jeszcze rekombinator. Służy on do miksowania ze sobą przedmiotów, płacąc za to walutą ekspedycyjną zależnie od typu przedmiotu. Mamy taki rekombinator w naszym hideoutie. Bierzemy sobie dwa przedmioty tego samego typu. Tutaj pokazuje nam, jaki będzie koszt rekombinacji. Wybieramy sobie modyfikatory, które chcemy przenieść na nowy przedmiot. Z tego interesowałoby mnie właśnie te odporności, bo mają dosyć wysoki poziom. Z tego drugiego jakbyśmy przenieśli to, to byłoby idealnie. Zwróćmy uwagę na to, że im więcej wybierzemy sobie modyfikatorów, tym mniejsza jest szansa na to, że nam się powiedzie. Zaryzykujmy. To jest dosyć mała szansa, ale jeśli to się uda, to będziemy mieli bardzo drogi przedmiot. Także rekombinujmy. No i sprawa tutaj wygląda tak, że jeżeli nam się nie uda rekombinacja, to oba przedmioty ulegają zniszczeniu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o aktywności związane z ekspedycjami. Dzięki, że poświęciłeś czas na obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się spodobał i uważasz, że był przydatny, zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj. Będę wdzięczny za każde słowa krytyki, bo to spowoduje, że w przyszłości będę tworzył lepsze materiały. Dzięki i pomyślnych ekspedycji. Cześć!